Reportaż z seminarium e-ProfitSystem dla inwestorów w nieruchomości. Londyn, wrzesień 2008 roku. Jeszcze na kilka dni przed wylotem do Londynu e-ProfitSystem zorganizowała 47. edycję Seminarium z nieruchomości w Warszawie dla 50-osobowej grupy. I wiedzieliśmy, że tuż po powrocie z Wysp realizujemy duże przedsięwzięcia w Warszawie. Jednak kiedy praca, projekty są wielką pasją, raczej nic nie może nas powstrzymać od realizacji naszych planów. 2 dni po weekendowym seminarium w Warszawie 24 października byliśmy już w Londynie. Pierwszego dnia postanowiliśmy chwilę odpocząć. W Londynie zamiast deszczu i wiatru powitało nas prawdziwe lato. I tak miało już pozostać przez 7 kolejnych dni naszej pracy w Zjednoczonym Królestwie. Następnego dnia w czwartek rano w Ambasadzie Rzeczpospolitej Polskiej podjął nas osobiście pierwszy sekretarz kierownik Wydziału Promocji Handlu i Inwestycji Stefan Pawliczko.
Jesteśmy na Portland Place 47. Tu w Londynie, w tym miejscu mieści się polska ambasada. Odbyliśmy właśnie przed chwilą rozmowy z Wydziałem Promocji Handlu i Inwestycji. Będziemy współpracować w przyszłości przy organizowaniu naszego seminarium. A do inauguracji naszego seminarium w Londynie zostało jeszcze tylko 46 godzin i 11 minut.
Jeszcze tego samego dnia wieczorem w Tao Restaurant w londyńskim City dzięki wsparciu Bartka Wasiewskiego, członka zarządu Polish Professionals in London do spraw Public Relations, zorganizowaliśmy spotkanie informacyjne z e-ProfitSystem. Piątek również obfitował w wiele istotnych spotkań z naszymi partnerami z Wielkiej Brytanii, jednak najważniejszym zadaniem było przygotowanie sali konferencyjnej w Quality Hotel Heathrow. Wreszcie w sobotę, 27 września, punktualnie o 9 rano
Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na 48. już edycji seminarium dla inwestorów nieruchomości zatytułowanym Jak sfinansować zakup nieruchomości z minimalnym lub zerowym wkładem. Cóż, jest to nasze pierwsze seminarium na Wyspach Brytyjskich, w Londynie.
Na seminarium w Londynie przybyło blisko 40 uczestników, w tym goście specjalni z wspierających nas mediów. Scenariusz weekendowego seminarium w Londynie był właściwie taki sam jak w Warszawie. Uczestnicy pod okiem wytrawnych trenerów dr Andrzeja Fesnaka i Franciszka Staniszewskiego bardzo szybko uczyli się zasad skutecznego biznesu, zarządzania finansami osobistymi i inwestowania, kreatywnego myślenia, rozwoju osobistego, wreszcie obsługi urządzenia, bez którego trudno o robienie interesów we współczesnym świecie, komputera finansowego HP10B2. Jak zawsze ogromne wrażenie wywarła Edyta Bednarczyk, która do Londynu przyleciała z kilkunastoletnim synem Gracjanem. Edyta jest bohaterką pierwszego reportażu z cyklu Portrety absolwentów seminarium e-ProfitSystem. Ogromnym zainteresowaniem cieszył się nasz internetowy sklep finansowymarzenia.pl. Wprawdzie internetowy, ale na seminariach na chwilę zamieniamy go w prawdziwą księgarnię. I tym razem było wiele atrakcji na zakończenie, bo aż dwa losowania. Pierwsze, osoby, która otrzymała zwrot kosztów uczestnictwa w gotówce. Drugie, gry cashflow dla domu dziecka. Certyfikaty w Londynie potwierdzające zdobyte kwalifikacje były oczywiście nie tylko w języku polskim, jak w Warszawie, ale również w angielskim. Zapraszamy na kolejną edycję seminarium w Londynie. Szczegóły w serwisie www.kursyfinansowe.co.uk.